Witajcie, jestem PolskiX1, to jest kolejny odcinek z Biadolenia, czyli już siódmy. Tak, jestem na trochę innym programie, to się muszę już wam przyznać, tamten. No. Ludzie, bo ja do was tutaj nie przychodzę z po prostu taką byle jaką sprawą. Bo ostatnio <laughs> długo nie ma biadolenia. Tu mam mały zapas, ale on by mi potrzebny. Ludzie, bo ostatnio usunąłem kanał. I to przepraszam za dźwięk z tle. I to mój kanał z animacjami. No to przypadkiem to zrobiłem. Przyznaję się, że to było przypadkiem. No tu kot do mnie przyszedł. No to było przypadkiem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale pewnie jakoś zrobiłem. No, ale ja? Dobra, muszę się przyzwyczaić trochę do tego nowego programu, bo wcześniej wyłączyłem chyba dwa razy nagrywanie, zamiast włączyć cięcie, bo tutaj zakończenie nagrywania mam tam, gdzie na starym cięcie i muszę się do tego od nowa przyzwyczaić, ale gdzie jesteśmy teraz? Że nie ma tu żadnych filmów, ani komentarzy. Przepraszam, jakbyście słyszeli taki jakby wiatr, ale to kot mruczy. Dobra ludzie, jesteśmy na moim drugim kanale PolskiX1 Live, do którego będziecie mieli link w opisie. I was do niego zapraszam, bo niedługo ogarnę pewnie jakiś program do nagrywania. Chwilę, bo mi tu jakiś... Że nowy folder mi się utworzył, to o to tam chodziło z tych zdjęć. Dobra, to nie wiem, o czym mówiłem. Dobra, ogarnę jakiś program do nagrywania i zaczniemy robić live'y. Tylko na moim drugim kanale PolskiX1 Live. Chwila. Dobra, witam was już na YouTubie. Wchodzimy tutaj, tutaj. Moje jedyne wyszukiwanie. Dlaczego tutaj moje subskrypcje są chyba... Taktyczne cięcie. Dobra, już tutaj. Proszę bardzo, zapraszam na mój ten kanał PolskiX1. Jeżeli byście szukali mojego drugiego kanału, to tutaj proszę bardzo jest mój kanał. O, jeszcze Polskiego XR, to zasubskrybuję.
Wszystko. No, powiadomienia muszę mieć. To jest mój drugi kanał, czyli ten, na którym mnie teraz widzicie. Mój pierwszy kanał, czyli PolskiX1. Kanał Polskiego X4. Nie ma tutaj, no. Chyba nowy kanał Pokémon. Co?
Elo, tu PolskiX4. A chciałem wam ważną informację powiedzieć. Będę zakładał nowy kanał PolskiX4 Pokémon. Bo wiecie, jak dobrze wiecie, nagrywam na ten kanał Pokémony. Już dwa odcinki. Elo, tu PolskiX4.
Dobra, ja wam tu muszę coś powiedzieć, bo tamte dwa filmy u Polskiego X4 to nie ma ich tu, bo one są u niego na prywatnym. Chyba.
Chyba będę zakładał. Chyba.
Okej. No, one są na jego prywatnym. W ogóle historię mam włączoną, muszę to wyłączyć. Chwila. Dobra, ale teraz jesteśmy w sumie na moim kanale, tym głównym PolskiX1. Okej, sypnąłeś to zrób. Powiem wam, że niedługo zrobię chyba live'a z Pick Up. Lubię tą grę. Co można chyba zobaczyć. No tutaj o. Polubione filmy to... Czy to jest? Dobra. Ludzie. Łapkę i subnąłeś to zrób. To taka już końcówka tego filmu jest. Dobra, ja już was żegnam. Cześć.